Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Geodetix, ziomeczek, który gra w Assassiny, nagrywa gameplaye od 2016 roku i bardzo mocno zajmuje się tematyką Assassinów na TikToku, TikTok Geodetix, zestawienia i inne takie przemyślenia. Jeśli jesteście ciekawi tego tematu, to zapraszam. Wbijamy tutaj. Ostatnio zmieniłem sobie pancerz na taki, który jest inny. I bonus mi się w miarę podoba. Wejdźmy na... Byłem już tu kiedyś, nie zabiłem wszystkich samurajów, zabiłem ich trzech. Pierwsza rzecz to odnaleźć samuraja, który może być w sumie wszędzie. Tylko wydaje mi się, że to nie jest samuraj.
I spent my life practicing the bow, but any Ashigaru and a temple.
Tak, to jest skrzynia.
We cannot stop the future.
Może na razie dajmy się gdzie indziej. Dobra. Po cichutku, pomalutku, bo ostatnio to ja tutaj w mega szumie byłem. Ej, to też nie jest to. Tam jest.
I'm probably just being.
Dobrze. I patrzcie, powinienem zadawać więcej. Powinienem więcej damage'u zadawać teraz za sprawą, już wam pokażę, co zmieniłem. Plus 2 segmenty zdrowia odbieranych skrytobójstwem.
I heard something strange. Hey. A strange sound.
No niech podejdzie. Kurczę, wabik by się przydał teraz.
Back to work.
Myślę, że ogólnie by się wabik przydał. Więc weźmy sobie go. W sumie może... A mogę teraz dodawać? Chyba mogę. Dzwonek. Dzwonek Shinobi jest teraz złoty, jego Aha. Aha. Okej. Nowa umiejętność. Dobra. Idziemy teraz obrabować ten super kufer. To tu czy flaga? Czy ja mówiłem wam kiedyś, że wspinaczka w tej grze to jest kurde dramat? To mówię.
Make an example of one of them. We'll see it. Surely, if we leave, they will follow. Lost track of them.
Zamek Miki! Jak mogę zdobyć większą ilość sojuszników? Czemu ja sukę na przykład nie mogę mieć jako sojusznika? W sumie cooldown na nią był dosyć duży. Nie jest tak, że mogę spamować tąże pomocą. Tylko chwilę trzeba odczekać. Dobra, na razie przeżyję bez tego grawerunku na zbroi. Czy będę miał to teraz, czy za pół godziny, czy kurde za dwie. Przeżyjemy. Dobrze. To nam się udało załatwić. Pytanie, co chcę teraz zrobić. Ostatnio myślałem nad uzupełnieniem sobie tych rzeczów do punktu wiedzy. Bo rzeczywiście następny punkt umiejętności, level umiejętności byłby kuszący. Trochę czuję się przytłoczony, jak będę musiał resetować umiejętności. Znaczy nie będę musiał, to jest mój wybór, nie?
This place is hostile. Best to go unnoticed.
Tylko wtedy daje ci to pewne pole do popisu. Tam coś jest.
Huh? What just happened there? Swift death to you!
These men are heartless. They'll get what's coming to them.
Patrzcie, cooldown bardzo duży jest. Na odnowienie tegoże pomocnika. Taki był plan właśnie. No i mamy.
The ox butchered those men.
Wygląda jak mnich.
You are the abbot?
Yes, the Ox has ordered his men to bring us back here. I tried to escape, but they caught me.
I'm going to kill the ox. When will he show?
The rest of the Bessho will be here soon to address my brothers and sisters.
Nazwę ten odcinek kolejne sukcesy eksploracji, bo czy z odcinka na odcinek tutaj coś spektakularnego się zmienia?
Then that will be my moment to strike.
Niekoniecznie.
No, please, you must help my people.
Zdobywamy nowe rzeczy, nowe rzeczy odziewamy.
And Nakamura Tadashige, the man who tried to protect us.
Tyle. Opat.
I will wait for the ox, but you must go. It is not safe here.
Yes, when you are ready, you will see him.
Po sobie herbaty zielonej zrobię jeszcze raz.
I'm ready to see this bastard.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem teraz właśnie, idąc tym kierunkiem. No ale niech będzie. W następnym odcinku... Kurczę, właśnie ja mówiłem wam to, że w przeciągu, jeśli nagrywam parę odcinków na raz, to warto by było coś konkretnego zrobić. I szczerze, zastanawiam się, czy w następnym odcinku naprawdę nie zrobić czegoś konkretnego, typu może fabuły nie zrobić chociaż przez jeden odcinek. Skupię jeden odcinek. Może tak zrobię. Jeśli ja będę się ciągle skupiał na eksploracji.
Along with these poor monks and forced them to
Return. They left Tanjo-san for a reason.
Nie muszą to być jakieś, wiecie, wybitne misje fabularne, ale jakiekolwiek.
We all did.
Kurczę, jak Sharingan Sasuke
I will remind them, Lord Tadashige, of who they once were, who they could be again.
z Naruto. Znaczy Sharingan po prostu. Nie Sasuke, tylko po prostu Sharingan. Byk. Czytałem ostatnio książkę Assassin's Creed 1 i Altair też mierzył się z ziomeczkiem, który był templariuszem i miał ksywę Byk.
Monks of Tanjo-san, years ago, Hashiba Hideyoshi massacred you for helping the Bessho clan in our time of need. Can you smell it? Blood lingers in the air. It stains the earth.
That's him. I know who you are.
The land remembers what transpired here.
Może to jeden z tych... Nie, to nie jest jeden z zamaskowanych.
My friends, why have you forgotten?
Raczej.
Your anger is wasted, Besso Harumasa. The war is over. Your clan leaders knew it. That's why they surrendered.
Lord Tadashige, there was a time we called each other brothers, and yet you kept these monks hidden from me.
Nie, kurde, ma pancerz naprawdę bardzo solidny.
Where is the great lord I once knew? Where is his conviction?
Ale jeśli w gardło dostanie ostrzem, to go nie uratuje.
My conviction cost me everything. Just like your own misguided convictions will cost these men everything.
My friend, these men have nothing to lose.
Powiem wam, że jest bardzo duża różnica, jak kupisz sobie super taką zieloną herbatę, a kupisz sobie syf.
Nobunaga's dog already took everything from them in his meaningless conquest.
Ja mam syf. I nie jest dobry. A jak piłem taką dobrą, to jest straszna różnica.
In this world, the only meaning we can claim is the one we carve out with the edge of a blade. That's why I have armed my men. I have given them the means to fight back. I have given them a voice.
Too many of them. I can't risk the monk's safety or Lord Tadashige's.
Odd, you claim to have given your men a voice, but yours is the only one I hear.
Ciekawe, czy jeśli tutaj zaatakuję bezpośrednio tylko na niego i będę na tym się skupię, to czy nie spalę tego.
You, they call you the Suno, do they not? The Ox is the greatest champion, he's the finest warrior. After the massacre here, we found a young monk and his grandmother.
Albo zmienię nazwę tego odcinka.
The stench of the corpses hid them well.
Byk.
The boy could not speak, so haunted by what he had seen. How will the anger of your leader and his men help this boy chase the nightmares from behind his eyes?
Nie miał maski, teraz ma.
What did you ever do for that boy, my lord? How will you deliver the justice he deserves?
Nie, to inny, dobra, nieważne. <laughs> Pierdzielę głupoty.
You cannot! You would have that boy lie down amongst the corpses and accept death. But I am not that boy. I have a voice, as do all of us!
Ale ma twarz taką grubą nawet, nie?
My friend, in the name of the hardships we endure together, I give you a choice. The same I now offer the monks of Tanjo-san. Those of you who would join me, I welcome you with open arms. Miki Castle is yours once again. There, you will be reborn.
Ciekawe, czy można było to zrobić, to zadanie tylko i wyłącznie po tym, jak podbiliśmy ten zamek Miki.
Those of you who would turn your back on dignity and justice, my men will accelerate the grim path you have chosen. Choose wisely.
Te cutscenki, moim zdaniem, sorry, ale wypadają po prostu nudno. Nudne są. Po prostu jak lubię cutscenki w Assassinach, to kurde w tym Shadows nie lubię.
I'll be seeing you soon, Ox. Lord Tadashige, he tried to shelter these monks. Knows the Ox. I need to free him. He could tell me more.
Bo ja tu chram chciałem załatwić jeszcze jeden.
Hey.
What was that? You made a mistake.
Okej. O, mi na tym zależało. Punkt wiedzy. Spójrzmy, ile tak w razie W ich zostało. 7, czyli dużo. No ale ostatnio po prostu tego nie robię. Tego jest dużo.
He's no match for us!
Nie mam HP.
Over our heads. Think you can best me?
Nie mam HP, boję się.
This was a worthy battle.
Niech mi się HP odnowi, bo kurde, nie dam rady. Inaczej.
You can't get away from me!
Czy gdzieś tu mogę zapasy uzupełnić chociaż? Chociaż trochę. Niech mi się chociaż HP odnowi, bo kurde, nie dam rady. Domowe lekarstwo. Po co mi to domowe lekarstwo, jak nie mogę go użyć? Biwa.
We should go to the tower, overlooking Miki Castle. We can have a better look from there.
Quality dialog, nie? No i może rzeczywiście skupmy się na takiej, że fabule. Tylko ja potrzebuję też właśnie uzupełnić zapasy przede wszystkim. No muszę. Nie mogę być zbyt pewny siebie. O, już. Już.
W Valhalli można było jagody zbierać, nie? Pamiętacie? No, są dwaj. Znaczy Nao i Yasuke.
Lord Tadashige, I'm Naoe.
No oczywiście, że wybiorę Yasuke, na pewno, tak, to jest najlepszy pomysł.
This is Yasuke.
I am just Tadashige now. The Ox and I served the Bessho clan together once, before Hideyoshi's assault on Miki Castle. For 2 long years, the Bessho clan held out there, until a starvation and dwindling morale did them in. Why do you wish to kill the Ox? What is your involvement in all of this?
Exp, kurde.
He threatens more bloodshed, driven by more hollow platitudes. And yet, his forces are numerous.
Ale ten Yasuke to jest, kurde, fajna postać, nie?
You sound surprised, Yasuke. Why did you follow Lord Nobunaga?
Prawdziwy assassin.
It is not important, sir. I had my own reasons, and I would rather leave it at that.
The reason is always important. Why else do you think so many young men are willing to die for the Ox?
I suppose you're right, sir. To a degree. But we don't consider those who fight against their will to be our enemy.
What the coercion do you speak of?
No on im dawał wybór taki dosyć oczywisty.
A lord's orders? One's responsibility to clan and family?
Zgiń albo bądź ze mną, nie?
When one is mired in war, to choose freedom from obligation is mere cowardice.
And to choose freedom is to choose death. It is what the Ox believes, what he passes on to his recruits.
When Nobunaga marched his forces into Iga, it wasn't simply to kill my people. He tried to kill an idea. An idea that a loose handful of villagers and mere Jizamurai could stand up to him.
You are saying that it is not enough to kill the Ox, that we must crush his movement as well.
And who are you in this scenario, Naoe? You will do as Nobunaga did? Follow in his footsteps?
Na pewno jako Nao.
Nobunaga's methods and mine have nothing in common. We are not the same.
So then, you will kill the Ox?
We will, sir. Anything you can tell us about the Ox will be helpful.
<sighs> My warrior's instincts have failed.
Ciekawe, jakiej skali będzie ten ziomek, ten byk.
I have no plan for a counterattack.
Czy to będzie, wiecie, rangi tych, kurcze, powiedzmy ala templariuszy.
To engage him head-on at Miki Castle would be suicide.
Templariuszem to tutaj z imienia i nazwiska nikt się nie nazywa.
He took it with such speed.
Bo dlaczego miałoby tak być? Przecież to nie jest gra Assassin's Creed, to jest Nao and Yasuke <laughs> Jasko.
It took Lord Hideyoshi 2 years to conquer Miki Castle. We have less support and even Less time.
The Ox is a brute, but he's still a warrior.
Shinobi Simulator.
That means he has a plan of attack for us to find. It's not safe here. Where will you go?
Kyokaji Temple. It is one of the few places the Ox does not yet know about. Find me there after you learn more.
<laughs> Ten ile szacunku, a ta... No kurde, wybór prosty.
Chasing leads on a giant warrior who calls himself the Ox.
Our spies will think we're going easy on them. I will tell them.
Dobra, wiecie co? Może ja zrobię to po prostu w następnym odcinku, także następny odcinek jednak nazwę byk i tam pójdziemy. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo Shinbakufu totalnie... Aha. Aha. Czyli ja w ogóle się nie skupiałem na nich. Kurczę, widzicie? Może to byłby dobry pomysł. Mhm. Myślę, że warto by było też to troszeczkę ruszyć. Nie tylko tego byka. Jest na północny zachód w forcie Hirama. Mhm. Czyli po prostu w następnym odcinku się na tym byku skupimy. Tak też poczniemy. Także ja tymczasem z wami się żegnam i zastanawiam się, czy po tym nie nagrać jeszcze jednego odcinka 61. Zobaczymy. No bo rzeczywiście mam wrażenie, że postępy robimy dosyć małe z odcinka na odcinek. Musimy się bardziej skupić na realnych osiągnięciach typu fabuła, typu zadania. A jak na razie to ja skupiam się na czyszczeniu mapy i czyszczeniu celów. W ten sposób będę widział taki realny progres. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnych. Na razie.